Witam wszystkich. Zrobimy krótki spacerek z radiem przez świat. Mam nadzieję, że będzie to widać, bo ja niestety w okularach nawet nie widzę tego, co w tej chwili nagrywam. Przed nami, tam w oddali, Nesebar, czyli pomnik światowego dziedzictwa UNESCO. A przed nami słoneczny brzeg, Bułgaria. Dzięki licencji krótkofalarskiej, radioamatorskiej, możemy zabrać ze sobą do krajów, które należą do C E P T, możemy zabrać ze sobą radiotelefon bez najmniejszego problemu rozmawiać. Jest to całkowicie legalne i poprzez przemienniki radioamatorskie również możemy rozmawiać z krajem, a nawet z całą Polską poprzez sieć przemienników tak zwanych Echo Link. Ja już miałem możliwość porozmawiania poprzez sieć Echo Link z Polską, z kilkoma naszymi krótkofalowcami. Natomiast idę teraz właśnie brzegiem Morza Czarnego. Także bardzo piękna przygoda, radioamatorstwo. W zasadzie mając nawet tego typu radiotelefon w ręku za, no może nawet w tej chwili niecałe sto złotych, możemy rozmawiać praktycznie z całym światem. Oczywiście tam, gdzie jest możliwość rozmawiania. A to jest hotel, w którym się zatrzymałem.
W czasie mojego pobytu miałem już możliwość usłyszenia kilku stacji bułgarskich. No niestety nie znam bułgarskiego, więc nie wtrącałem się do rozmowy, ale słychać było również stacje niemieckie na częstotliwościach P M R, także jest naprawdę bardzo dużo stacji. Ten przemiennik, na którym w tej chwili radiotelefon jest ustawiony, to jest przemiennik numer czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt jeden zero zero. Można, można używać tego przemiennika jak najbardziej. Jest to wręcz wskazane dla krótkofalowców, którzy znajdują się właśnie w Słonecznym Brzegu. Ten przemiennik co godzinę podaje, no właśnie, wita się z nami chyba około godziny dziesiątej czy dziewiątej, już nawet nie pamiętam, oczywiście czasu lokalnego. Ten przemiennik wita się z nami i podaje nam godzinę. Yy, oczywiście jest to kobiecy głos, natomiast chyba co pół godziny, yy, męski głos podaje nam, yy, numer tego przemiennika. Także możemy, możemy zorientować się bez problemu, na jakim przemienniku się znajdujemy. Także bez najmniejszego problemu otwieram przemiennik. No i zobaczymy, robię spacerek, przejdziemy się plażą, zobaczymy przy okazji, jak wygląda Słoneczny Brzeg. Zobaczymy sobie może, czym posługują się nasi ratownicy w Bułgarii. I'm look walkie-talkie from YouTube, no problem.
No problem.
I COM, proszę bardzo. Nasi ratownicy posługują się I COMem. Thank you.
Bye bye.
Bye bye. Także nasi ratownicy bułgarscy posługują się I COMami, pewnie P M R, także nie ma problemu. Też można z nimi zagadać. Ustawiłem sobie skaner na szesnaście kanałów P M R-owych. No jest sporo rozmów w ciągu dnia. Pewnie to, no może i budowy, bo sporo hoteli jest w tej chwili w budowie.
Więc również posługują się radiotelefonami walkie-talkie, tak samo jak na plaży i również ochrona hotelowa. Ciąg spacerku w dalszym ciągu. Idę w stronę miasta, bo ja już byłem tak powiedzmy troszeczkę na peryferiach. Hotel jest oddalony od, od centrum o kilka kilometrów. No a plażą, no wczoraj byłem na spacerku takim przy tym ostatnim budynku, wieżowcu, który tam widać w oddali. To jest hotel Burgas Playa, czy Burgas Beach chyba, tak. Burgas Beach, przepraszam, przypomniało mi się. Także też spacerek wczoraj zrobiłem spory, a w dniu dzisiejszym może, może pokażę, jak wygląda molo właśnie w Słonecznym Brzegu. Będziecie mieli okazję zobaczyć, czy jest ładniejsze niż u nas w Sopocie. A na razie idziemy sobie spacerkiem. Oto mamy molo w Słonecznym Brzegu. Takie niewielkie, niepozorne. I tam w oddali ten duży hotel to jest właśnie mój, mój hotel, w którym się zatrzymałem. Hello. No, można nieźle się nadziać, jak ktoś z, z gołą stopą, tak jak ja w tej chwili.
Atrakcje dla turystów, skocznie, zjeżdżalnie, kręcące się koła młyńskie. A tamto to jakieś nieczynne chyba dopiero w budowie.
L Z zero S E A repeater.
I właśnie odezwał nam się przemiennik bułgarski.
L Z zero S E A repeater.
Л Z три, браво, браво, Л Z три, Мобил.
Л Z три Майки Янки Мобил, предполагам, обаче накъсваш.
Ясно, ясно, Бояне. Значи ти си на петичка, нямаш никакъв проблем. В момента метра североизток от Шумен, село Царев Брод, село Царев Брод и ще бъда тук някъде, може би до един-два часа и после обратно към Бургас. Л Z един, браво, браво, Зулу, Л Z три, Майк Янки Мобил.
Л Z три Майки Янки Мобил, почти целият ти рапорт мина, разбрах в кой район си, но прекъсва на моменти. Ами приятно изкарване ти желая и до нови чувания. Л Z едно Браво Браво Зулу, Л Z три Майки Янки.
Окей, окей, аз съм с тока се от колата отвътре и заради това така. Хубав и приятен ден ти желая и здрави и до скоро. Л браво, браво, Зулу, Л Z три, Майк Янки Мобил. Чао, чао.
Dzięki uprzejmości pana z ochrony, z hotelu, zobaczymy, na jakiej częstotliwości pracuje ochrona hotelowa. Co my tu mamy? Baofeng, proszę bardzo. Czego używa ochrona? Również Baofenga. A tu mamy częstotliwość pracy. No i tak to ładnie wygląda. Teraz idę na plażę. Trochę się posmażyć. Thank you.